Wasulo, okaż skruchę. Wyznałam grzech. Przebaczam ci grzechy, teraz pragnę, abyś mnie uwielbiała. Wahałam się, nie znajdując słów. Wasulo, powiedz, chwała Bogu Wszechmogącemu. Wiesz, kim ja jestem? Ty jesteś Alfą i Omegą, Stworzycielem wszystkiego. Dobrze odpowiedziałaś, moje dziecko. Teraz mówię ci. Szczęśliwi ci, którzy przeczytają moje orędzie i uwierzą, że ja je napisałem, choć nie widzieli mnie piszącego. Szczęśliwi ci, którzy słuchają mojego orędzia i idą za nim. Szczęśliwi ci, którzy jednoczą się i wprowadzają pokój oraz miłość. Rozpowszechniaj moje orędzie, rozdawaj mój pokój i niech on króluje we wszystkich sercach. Nigdy nie wątp w moją miłość. W jaki sposób według ciebie mam rozpowszechniać to orędzie? Jak mogę cokolwiek zrobić? Jestem bez środków. Poczekaj, Wasulo, a zobaczysz. Pomogę ci. Pójdź. My? Tak, mój Boże, my.